A schabowego będę jadł. O.
Pokaż ten schabowy, jak wygląda.
No proszę, jak wygląda.
A z drugiej strony?
Jak normalnie wygląda.
No przywieź maliny ten.
A dobra, się nie odzywaj, ja teraz nagrywam, bo zaraz wyjdę z tego domu. Ja nie chcę, żebyś ty na moim kanale, kurę, tutaj jakiś głos udzielał. Bo ja przy siebie dostałem 100 zł mandatu i zapłaciłem. O. Wcześniej nagrywałem obiad, a z komórki nie nagrywać. Nie z komórki, no z komórki. Muszę nagrywać kamerą. O, źle wygląda? Źle wygląda. A jak on ma być przepalony? A już nie wydzwaniają, bo pokazywałem numery.
O, powiedział, że jak widok przywiezie, to kluczyk mi odda. A kluczyk odda, to trzeba zawieźć go z powrotem ten samochód tam, gdzie go kupiłem. Wcześniej Radek mówił, że bez problemu weźmie go. To jest rura była zrobiona od gazu.
Czwarta godzina.
No, 100 zł zapłaciłem, widział.
Czwarta godzina.
To dostaniesz 3700. Co cię okradli i cię pobili, to sobie kupisz samochód. O, właśnie. Tylko nie wiadomo, kiedy dostaniesz.
Dostanę, nie martw się.
To sobie kupisz samochód, bo mnie to może już nie będzie. Do szału doprowadza. O! Właśnie, a mogę coś powiedzieć? Że ten, co film nagrałem wcześniej, że właśnie ja, było w piecu rozpalone, ja rozgarnąłem popiół, nie popiół, wsypałem do wiadra, a po prostu, a sam raz wstałeś, to mówię, a ja chcę właśnie powiedzieć, a ty poszedłeś węgiel przynieść.
Powiedz, kto węgiel przyniósł?
To już to jest nagrane.
Ile wiader przyniosłem? Ile wiader przyniosłem?
2.
3.
A to potem 3. Trzecie. To dobrze masz zawalone, tu wszystko zawalone jest. O, zobaczyłem dzisiaj. Nakupujesz chleba, nie chleba, to akurat później to za dużo. Sam nagrywałeś, o, kupić sobie bochenek chleba. To wystarczy na dzień czasu, czy na półtora.
Już chodzą. Bo nie mają tu do roboty. Szczeniaki to już słuchają i nagrywają.
A co to słychać?
No, no dobrze, Krzysiu.
Halo? Halo? Ja do was mówię. Głuche?
Albo wyłączę zaraz. A, słuchajcie, dzieci się bawią na zabaw. Plac zabaw jest. O, grzybki. No niedziela. Przyjeżdżają z rodzicami dzieciaki. Tam różne rzeczy do zabawy są. Ciepło jest, dzisiaj bardzo ciepło jest. To ogółem rodzice przywożą dzieciaki i dzieciaki sobie się po prostu po obiedzie.
To nie dzieciaki, ale konie duże.
Konie dużo.
Tak.
No konie duże. A do nie, to po 20, tak, po 30 lat to duże konie. A miałem do zodiaka, myślę. Wcześniej kupiłem. To myślę, po co tu ma leżeć, się marnować. Można usmażyć i zjeść. No krzyczą sobie dzieciaki. Dzieciaki nie przeklinają, a po co ktoś ma tutaj przeklinać? Jaka to kultura jest? O. No tutaj karty nie ma, bo to jest po prostu pobity telefon. Wyjęta karta, wyjęta do drugiego telefonu. Ale trzeba będzie zmienić numer.
Maślaki. A o czym mam nagadać? Nagrywać o czym? O twoich bzdurach? Co ty nagrywasz? Że Rafałek zdjęcia robił? Gazet? Całe te... A potem ma kupywać, jak zdjęcia porobi. Tam, gdzie coś ciekawszego, to później sobie może zobaczyć. Może części do samochodu, czy jakieś inne części. O, właśnie rower ten. Przywiózł rower i co? Rower wsiąkł. Nie ma. Zawiózł.
Zabrał sobie.
No, bo przewóz zabrał. No to ja na urodziny zostałem, to widzicie.
Co mówisz?
On na urodziny mi przywiózł. Jak będzie ciepło, całe te, czy do sklepu wsiądziesz, naładujesz i możesz sobie jechać. Przepadł. I już. A już wykrzykują. Nie mają co robić. Ja jestem osobą dorosłą. Ja nie muszę z dziećmi rozmawiać. Ja nie, po prostu dzieciaki nie robią mi zdjęcia, ja nie wychodzę i po prostu oni nie robią. Ja nie mam ochoty, żeby oni robili. O. Wykrzykują. Dobra, 11 minut film. Na razie, trzymajcie się. Widzicie sami, jak to jest. O, słychać. I nie będę pokazywał ich.